Wozu, no, głuchy jesteś? Weź mnie stąd No podejdź do radiowozu Ale czemu ty mnie szarpiesz? Nie ty, bo nie jesteś z tobą na typu Przykudał, widzisz no. to? Podejdź do radiowozu Głuchy jesteś? A ty miałeś przygotować dokument, tak. Nie mam dokumentu, mówiłem już panu No chłopie, bo zaraz cię... 就他的，好，哎，不认识， Pan go zostawia, nie trzeba go zbierz Dwa maseczkę, to jest takie coś, cześć. Oj, kurde. Dobrze, uciekaj mały! Cześć, to się skocha, Heinz. a tu, tu będzie. Dobra, mały, daj się normalnie. Jo, bo nie bierzemy. sprawa w sądzie, nie bój się mały. Tylko twarz muszę nagać pana o. Pan mi da na wyższy, kurwa. Co, że... Dobra, daj mi buta, kurwa. Masz, poczekaj. Daj, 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 buta, i się podda, nie że się bo no, kurwa, dał mi ty. Daj mi buta założyć. No, dasz mu buta założyć idzie. Ja, kurwa, wejdzie z tego Nie, daj mi buta założyć, wejdę, kurwa. Kurwa, ewane. co co ciężko by To co jest służba pani ma? Zapraszam Cię do tego żebyś Kogo? Mnie? nie! Nie, Ty weź narzędzie, mały szczęsło. to? No bojewski, odejdź Nie, po nazwisku się Ode są stąd, Nie, po nazwisku. 10-70, mi i na bulwar. Artura. Mówiłem panu, że nie mam już. Mogę daną osobę wypalać. Wsparcie na bulwar. Wygłaszam 80. Ja nagrywam, bo się czuję niebezpiecznie. Odejś, są powiedziałem ci bajerskim. Odejś stąd, ci jestem. Odejś tam, Maseczka na Odejś tam, co pamiętam. Odejś stąd, gdzie jestem. Odejś tam, gdzie jestem. Odejś tam, gdzie jestem. Odejś tam, gdzie jestem. Odejś tam, tam, gdzie jestem. publikacji mojego wizerunku. Jeżeli, tak, pan, w czynnościach prawnych, jeżeli poczuję się nieswojo i zostanę nie zaatakowany, tak, na razie jest wszystko ok, więc ja to zachowuję dla siebie, tak samo jak pan tą interwencję ja ci, mam nadzieję. Ja ci mówię, że Ci rozpowszechniania mojego wizerunku. Jest pan, pan osobą jest publiczną. Słuchaj, prawo. ty mnie co ci mówię, dopiero mi nie przerywaj, do tego dobra? prawo, jest pan osobą publiczną. No nagrywać nie możesz, ale nie, nie tak. możesz rozpowszechnić mojego wizerunku? Chyba, że jako w sprawie. Tak sądzę, czy nie? to samo tak. pokazać, ale nie ale. w internecie. Na pewno Robię pokażę. Sprawę. Na pewno pokażę. pokażę, proszę się nie martwić, na pewno pokażę. Nie muszę zamazywać. Pan jest funkcjonariuszem policji, jest osobą publiczną, prawda? Jako funkcjonariusz policji jest pan osobą publiczną, dlatego ja pana tylko upominam, że nie robię nic we w, w tym momencie. Stoję, jeśli pan mnie zawołał, to stoję według polecenia, tak? Nie mam dokumentu, został pan poinformowany i mogę No dobrze, a ciebie informowałem, że. Że za przekleństwo są 100 złotych i tak. powiedziałem, że mandat przyjmuję, tak czy no, no, nie? No tak. Dlatego ja stoję, jak pan sobie prosił. No i, no i dobrze. wszystko jest w porządku. No to zaznacza, że nie możesz publikować mojego wizerunku i tyle. Tak. Sądzie Posza... jak najbardziej, są że przedstawię zostawi taką dowódniczność. Tylko nie i wyłącznie na się do... tego te robię proszę pana. Proszę się nie martwić. Dobra, bo ja Ci powiedziałem odejdź stąd. Ja nie, po nazwisku to Ci powiedziałem. Od razu z pistoletem, bo strzelał. No nie, chciałam doblokować. No nie wiedzieli, czy do mnie, czy ty. Dzień dobry. Dzień dobry. E, tamtych postronnych odsunąć zostaje tylko ten. Dalej jechać Albo e, weźcie pana do radiowozu, Podjedziemy na komisariat i na komisariacie rozliczymy. Tak jak to Ale dlaczego Podejdzie jestem zatrzymany? Z tej racji? dlaczego jestem zatrzymany? Na Dlaczego jestem zatrzymany? Chciałbym się dowiedzieć. Nie, ja się nie, nazywam, z, nie jesteś zatrzymany. Jedziesz dobrze, na do komisariatu. W celu? Tam dostaniesz mandat i dostaniesz wypuszczenie sobie do drodze. Dlaczego do domu? nie będziesz? Dobrze, pojedziemy dobrze. Dobrze, ja to się dobrze, dobrze? Tak dobrze, dobrze, tak dobrze, po... dobrze, ja pójdę, tylko, ale bez szarpania, tylko zatrzymam tym samym zagrywanie dobrze?